Z treści zadania wiemy, że ciąg nasz AN jest ciągiem arytmetycznym i mamy podane w podpunkcie A, że to jest A6 jest równe 20 oraz A10 jest równe 4. W takim razie musimy skorzystać ze wzoru ogólnego ciągu arytmetycznego, który wygląda w następujący sposób. Mamy nasze AN jest równe A1 dodać n minus 1 razy R. Możemy wyznaczyć wartość pierwszego wyrazu ciągu oraz jego różnicę. Czyli możemy to otrzymać jakby w układzie równań i zapiszemy to jako A6 jest równe A1 dodać i w nawiasie 6 minus 1 razy R oraz A10 jest równe A1 dodać 10 minus 1 razy R. Zapisujemy to w układzie równań. Za szóstkę podstawiamy 20, czyli jest to równe A1, 6 odjąć 1 mamy 5r i za A10 podstawiamy 4, jest równe A1 dodać 10 odjąć 1 mamy 9r. Odejmujemy stronami od pierwszego równania drugie i otrzymujemy w ten sposób 16 jest równe minus 4r, czyli będziemy mogli podzielić to przez minus 4. W takim razie nasze r, czyli różnica tego ciągu, jest równa minus 4. Podstawiamy minus 4 do drugiego równania i wyznaczamy wartość pierwszego wyrazu naszego ciągu, czyli będzie to 4 jest równe a1 dodać 9 razy minus 4. 4 jest równe nasze a1 odjąć 36. 36 przerzucamy na drugą stronę, czyli nasze a1 jest równe 40. Mając wartość pierwszego wyrazu ciągu arytmetycznego i jego różnicę, możemy zapisać nasz wzór ogólny, czyli to będzie an jest równe 40 dodać n minus 1 razy minus 4 i to jest równe 40 minus 4n dodać 4 i mamy minus 4n dodać 44. I musimy obliczyć a12, czyli będziemy mieli minus 4 razy 12 dodać 44 i to będzie równe minus 48 dodać 44, otrzymujemy minus 4. W podpunkcie B mamy nasze A3, że jest minus 9 i A15 jest równe minus 3. Korzystamy ze wzoru ogólnego naszego ciągu i podstawiamy to znowu do układu równań, czyli mamy A3 jest równe A1 dodać 3 minus 1 razy R oraz A15 jest równe A1 dodać 15 minus 1 razy R. Za A3 podstawiamy minus 9 jest równe A1 dodać 2R i za A15 podstawiamy minus 3 jest równe A1 dodać 14r. Odejmujemy stronami od pierwszego równania drugie i otrzymujemy w ten sposób minus 6 jest równe minus 12r. Dzielimy przez minus 12 i nasze r, różnica tego ciągu, to jest 6 dwunastych. Możemy skrócić przez 6, czyli mamy 1 drugą. Podstawiamy naszą 1 drugą do drugiego równania i wyznaczamy wartość pierwszego wyrazu ciągu, czyli będziemy mieli minus 3 jest równe a1 dodać 14 razy 1 druga, minus 3 jest równe a1 dodać 7, siódemkę na drugą stronę, czyli nasze a1 jest równe minus 10. I wyznaczamy wzór ogólny naszego ciągu, czyli jest to an równa się minus 10 dodać n minus 1 razy 1 druga i to jest równe minus 10 dodać 1 druga n minus 1 druga, 1 druga n minus 10 i 1 druga to jest równe 1 druga n odjąć 21 drugich. Wyznaczamy wartość dwunastego wyrazu naszego ciągu arytmetycznego, czyli mamy a12 jest równe 1 druga razy nasze n, czyli 12, odjąć 21 drugich i to jest równe 12 drugich minus 21 drugich. Mamy te same mianowniki, czyli będziemy mieli minus 9 drugich. I w podpunkcie C mamy a5 jest równe 4, a21 jest równe 8, czyli dostajemy nasze równanie jako w układzie równań a5 jest równe a1 dodać 5 minus 1 razy r, a21 będzie równe a1 dodać 21 minus 1r. Podstawiamy, za a5 to jest 4, jest równe a1 dodać 4r, a21 to jest u nas 8, czyli mamy a1 dodać 20r. Odejmujemy stronami od pierwszego równania drugie i otrzymamy w ten sposób minus 4 jest równe 16r na minusie. Musimy podzielić przez minus 16 i nasza różnica ciągu to jest 4 szesnaste, czyli 1 czwarta. Podstawiamy 1 czwartą do drugiego równania i wyznaczamy wartość tego pierwszego, czyli to będzie 8 jest równe a1 dodać 20 razy 1 czwarta, czyli 8 jest równe a1 dodać 5, piątka na drugą stronę, czyli nasze a1 jest równe 3. I wyznaczamy wzór ogólny naszego ciągu i to będzie 3 dodać n minus 1 razy 1 czwarta, to jest równe 3 dodać 1 czwarta n minus 1 czwarta, 1 czwarta n dodać 2 całe i 3 czwarte, zamieniamy od razu to na ułamek niewłaściwy, czyli dodać 11 czwartych. I wyznaczamy wartość 12 wyrazu tego ciągu, czyli to jest a12, jest równe 1 czwarta razy 12 Dodać 11 czwartych jest równe 3 plus 11 czwartych, czyli mamy 12 czwartych dodać 11 czwartych, bo musimy sprowadzić do wspólnego mianownika, bo tutaj mamy jakby 3 pierwsze, czyli musimy jeszcze razy 4 i to jest równe 23 czwarte.